Siemanko, ludziska, jestem P S jeden, a to jedenasty odcinek z Deluxe Ski cztery, czyli już przedostatni odcinek. Dzisiaj, no tracimy bardzo dużo punktów, prawie sto punktów, będzie na piątym miejscu najprawdopodobniej, mam nadzieję. No, no już nasz dopiero drugi zawodnik, dopiero chyba Dawid Kubacki w dwudziestej ósmej pozycji. O, już bardzo dalekie, sto trzydzieści, chyba jest wiatr pod narty. Willigenhas sto czterdzieści, no to już jest chyba wiatr pod narty. Oj, bardzo daleko. Oj, upadek je, ale tam nieważne. Dobra. sto czterdzieści. No to nie jest łatwo. Jest lądowanie. sto trzydzieści siedem. Jakie? Aha, ale niskie noty. szesnaście i pół wszystkich dostanę, a ja, ale na, ni na niskich notach straciłem. Kurde, no i... Jest lądowanie. sto trzydzieści pięć, jest no wyższe noty. Jest piąte, no. Gdy troszeczkę były wyższe noty. Wyższe noty za styl. Gdzieś po siedemnaście i pół, no to troszeczkę nagonił, ale mogę wam pominąć to. sto czterdzieści, to już dzisiaj wiatr boczny z tyłu skoczni. Tak już nie rzuca. dwudzieste ósme miejsce osiemnastki od wszystkich sędziów, no nad... No jest, no to tak na sto czterdzieści, no to to jest już zadanie niemożliwe, bo wiatr z tyłu. Jest sto trzydzieści dwa metry, nawet z tym przegrywam. No sto czterdzieści, no, a ja mam wiatr z tyłu. No, sto kompletnie. Zaraz będzie przerwa.
Jest lot. Wysoko wyjście. No i przegrywam. Jesteśmy na piątej, no znowu. Teraz przerwa chwilowa i tak tracimy. Chociaż odrobiliśmy trochę. Teraz przerwa reklama i zaraz wracamy. Ponownie. Jesteśmy z powrotem. Wisła. No to jest ostatni odcinek, już Zakopane będzie na następnym odcinku. sto szesnaście i pół metra. No to nie będą bardzo ciekawe skoki. siedem. O, jeden wyprzedził wszystkich. Doleciał do punktu. No ty bardzo wysokie za styl. Stu. Ja wyprzedził wszystkich. Patrzcie, że sto dwadzieścia, no to troszeczkę przesadzili niektórzy. No i z tyłu, no to powiem. Zaledwie chyba sto metrów. dziewięćdziesiąt osiem, no dobra, powtórka. Mogę zrobić powtórkę, tylko że przerwione nagranie. I zaraz do was wrócę. Oczywiście po kwalifikacjach. Dobra, już wracamy. O, jeden wyprzedził wszystkich. Jest wiatr pod narty. Oj, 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 no i po konkursie. No, nie straciliśmy. No kurde, no, skoczyłem bardzo daleko. Myśmy tak skoczyli ustawem, to to na, na już drugiej serii był. Jest idealny lot. dwadzieścia pięć. Jest! Trzecia nota. sto dwadzieścia pięć metrów. To jest stać. Dziesiąt... Aj, upadek, no.
I tyle. No dziękuję wam za nagranie, bo zapewne jest Zakopane ostatni odcinek. Mam nadzieję, że się spodobał. Dajcie pozytywny komentarz, suba i lajka. Dziękuję za odcinek i, o, i przygotowujmy się do ostatniego odcinka serii Deluxe Yankee cztery, czyli, czyli dwunasty odcinek Zakopane H S dziewięćdziesiąt cztery i H S sto trzydzieści cztery. Zapraszam, ale już dzisiaj koniec. Na razie i cześć.